Yo, siemaneczkowice, to znowu ja, Króliczek kropka P L i w dzisiejszym odcinku, już drugim odcinku z serii Minecraft. Nadal, nadal nie wiem, jak to nazwać, po prostu jakiegoś, jakiejś serii nowej. Sima! O! Nie chciałem tego widzieć. Puk, puk!
Co? A, a goły jestem!
Ubieraj się! Widziałem to przez okno niestety.
A, już, już. Idziemy?
Tak, chodź.
Tańczyłem na golasa.
<laughs> Co?
Ja tak codziennie. Spokojnie.
O, już tutaj... Dzień dobry!
O, dzień dobry.
O, cześć, cześć. E, słuchajcie mnie. Czekajcie, ja coś przetestuję.
Ała! To nic nie zadaje.
Nie? No dobra, to pa. E, no to dobra.
Um,
A, słuchajcie mnie. Dzisiaj musimy obrabować cyklopy.
Obrabować?
jak to?
No, bo mają pieniądze, my nie. E, słuchajcie, bierz łuk strzały.
W dobro wioski, tak? Dobro wioski.
E, tak, oczywiście.
A, okej, dobra, to git.
Tu widzisz oko cyklopa? To patrz, ono takie coś robi, że... Pyk.
Ała. Jakby mnie pan walnął, to jest miększe niż normalna ręka i to nic nie robi dosłownie, proszę pana.
Dobra, nieważne.
Dobra, chodźmy!
E, no to...
Na smoki już! Szybko!
Co? A, tak.
Idziemy!
Ej, ktoś we mnie rzucił czymś zielonym chyba.
Nie.
A. Okej.
Wydawało ci się.
O! Lecimy!
Ej!
To jest!
Przyjacielu! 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 Ja radzę ci uważać na tego pana, bo on chyba we mnie próbował we mnie czymś rzucić.
Tu jestem. Jakiś taki dziwny.
Gdzie ten cyklop?
Co dziwne.
Co?
Zakładać hełmy bojowe i lecimy.
My już mamy.
My już mamy.
Dobra. To za mną.
Gdzie lecimy?
Um. A proszę pana, czemu my nie mamy w sumie zbroi na smoki?
Ziemia. Ląd.
O! Nie! Ała.
Dostaniecie wkrótce. O, brawo, brawo.
O, udało się. Wszystko git.
Siedź tutaj.
Dobra.
E, chwileczkę, proszę pana. O, dobrze, już możemy iść. Gdzie to jest?
A, uważajcie tu na siebie. To jest dokładnie pode mną. To wejście do jaskini.
O!
Dobra, dobra.
Ojoj!
A!
Up.
A!
O.
O!
Dawno się nie biłem.
W oko!
No.
W oko!
No.
W oko! Celuj w oko! O, dostał kolejny w oko.
Dosyć duże mają te oczy, to się chyba skapnąłem.
Trochę trudno trafić w to oko. Dobra, dało radę.
Ostatni. On się drze.
Au! A, ratunku! Ała, trochę mnie daleko odepchnął.
Jest ślepy. Możemy go naokoło obejść. Spokojnie, jest ślepy. Odetnijmy mu no... Tak też można. Okej.
<laughs> Tak też można. <laughs>
To dalej. Mistrzu.
O mnie się pytasz? No zabierać to złoto!
Nie mamy czym.
To czym? No to czekaj.
No ręką to zbieraj, a czym?
A, dobra. No w sumie, ale ja nie mam kieszeni takich dużych.
To mi dawaj, mi dawaj, mi dawaj.
Okej.
Ja mam takie duże kieszenie. Ja mam spore kieszenie. Okej, dobra, biorę, biorę. Czemu cyklopy w sumie mają tyle złota?
Nie wiem. Zapytajmy się mistrza.
Ale którego mistrza?
Naszego!
Ale że od smoków czy od tego?
Ja mam tylko jednego mistrza w grupie.
Przecież mamy dwóch mistrzów. Od smoka i od sztuk walk.
Tak to. To tamten to był mistrz?
No obaj są mistrzowie chyba.
Chyba.
Dobra, daj mi to, bo mam pojemne kieszenie, a ty nie podobno.
Masz.
No daj wszystko, wszystko daj. To wszystko?
To wszystko.
Dobra, chodź, idziemy. Dzień dobry. Znaczy, dzień dobry, Boże, dzień dobry. Idziemy? Ej, masz jeszcze.
Nie.
A.
A złoto dla mnie.
Może dzisiaj coś pomyliło.
E, ej, upuściłem, upuściłem stak nuggetów.
Ja ci powiem, jak chcę dam.
A, dobra, daj.
Tak oddałem mu, oddałem.
Wszystko co masz.
I jeszcze szmaragda masz ode mnie.
Dobra.
Masz nuggeta. Golden nuggeta masz.
Nie ma.
Ty, słuchaj mnie.
Nie wiem, coś...
Co, już wszystko?
Co, co ty masz w ręku?
Tak. Co?
No dobra, wracajmy do wioski, wracajmy do wioski.
Dalej.
Ha, ha, ha.
O, tu są nasze smoki.
Na gdzie by miały być? Ha.
Nie, nie wiem. Może by uciekły. Nie przywiązaliśmy ich.
No bo są fajne, są cool, ich się nie przywiązuje, bo są cool.
To
Cool cieka.
Lecimy.
Jestem gigaczadem! Dobra, nie wiem. Widzowie, ten odcinek jest moim zdaniem bardzo fajny i subskrybujcie po więcej takich odcinków z moim przyjacielem.
Tak. Fajny kanał, tam.
Eee! To nie było fajne.
Ale co?
Ej, dobra, tak szczerze, wiem, że masz te golden nuggety, masz to złoto, wiem o tym. Nie! Nie żartowałem! Chodź, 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 idziemy do domu, idziemy do domu, chodź, chodź, chodź.
Do widzenia!
Do widzenia! Chodź. Czekaj, tu nawet. Dobra, chodź. Mocne zamki mają.
To całe moje złoto.
Skąd to masz? Czemu to wziąłeś? Dobra, też nie lubię tego typa, ale... No, wie... Dzień dobry. Co pan robi?
No.
Chodź, chodź, idziemy stąd, do domu idziemy.
Okej.
Potem pójdziemy do mistrza lodów. Lo, lodu.
Do widzenia.
Znaczy... A nie, to ten jest przecież, Boże. Znaczy, do mistrza sztuk walk.
Mistrze lodów. Najlepsze lody.
<laughs> Zamknij to.
Okej.
Na pewno to wszystko, co masz?
Ja na pewno. Nie ma już nic.
Dobra. Masz tu jakąś skrzynkę?
Nie, nie mam, nie mam.
To musimy, musimy to zakopać.
Mały mam ten domek.
M, ja się odwrócę.
A, a no tak, zapomniałem, wybacz.
Powiedz, jak skończysz.
Już.
O, do, dobra. To... Chodź, idziemy ogarnąć skrzynkę.
Okej.
Dzie- dzień dobry. Nikt, idź pan.
A ty w domu masz skrzynkę?
Nie.